Co się odwaliło? Co się odwaliło? Cześć, witajcie w Hype Trainie ekspresowym pociągu do popkultury.
Nie, bo ja...
Nie wiem, jak się nazywam, nie wiem, co się dzieje, ale okej.
Tak.
Marvel Studios właśnie wypuściło film na YouTube'a, zwiastun, zapowiedź, który teoretycznie zapowiadał się niepozornie. Marvel Studios celebruje filmy. Na zasadzie, okej, pewnie chcą no, zrobić, że jakoś tak, pewnie będzie...
Mają dwadzieścia filmów i mogą nie celebrować te poprzednie.
Tak, tak, mogą celebrować, ale oglądamy tak sobie, oglądamy sobie, o ładne ciarki przychodzą, naprawdę ładny zwiastun.
Ja w połowie wyłączyłam.
Tak, a, a nagle później... Dobra, oglądamy razem.
Tak, mamy, mamy.
Trzy, dwa, jeden, start.
Jedziemy jeszcze raz.
I love being with people. It's the most incredible thing in the world.
Ale to kocham być wśród ludzi, to jest takie, wiecie, chyba na zakończenie
Oh, this is nice.
Ech.
That world may
pandemii takie...
Tak.
change and evolve, but the one thing that will never change, we're all part of one big family.
Tak.
No bo to jest też trochę promo na powrót do kina, tak jakby
Serduszko po prostu.
No, no
też.
Tak,
właśnie, no tak to odebrałam. I...
Ja myślę, że to będzie leciało przed Cruellą w kinach.
później właśnie to widać.
That man next to you, he's your brother. That woman over there, she's your sister.
Hmm.
Higher, further, faster, baby.
To, to tak bardzo przypomina, jak dużo emocji siedzi w M C U.
That's right.
Tak, ale od razu mam dreszcze i ciarki i...
We're all part of one universe
Wakanda forever!
that moves ever upward and onward to greater glory.
Nie można robić tak dobrych zwiastunów.
Tak, mi się teraz...
<laughs> Tak, my się rozpłaczemy za chwilę.
No, ale powiem wam, na tej scenie w kinie ja pamiętam, jak stałam i płakałam i się cała trzęsłam.
<laughs>
Nigdy tego nie zapomnę w życiu.
To ja byłem w, tak wgnieciony w fotel, jak nigdy w życiu w IMAXie.
Nie, ja, a ja wstałam i płakałam i po prostu tak się trzęsłam. Michał nie wiedział, co się w ogóle ze mną dzieje. I w ogóle reakcja tej widowni, która w kinie była taka sama jak tutaj.
Tak. W ogóle umieszczenie tego w tej, w tej reklamie to jest po prostu, <laughs> Jezu, jak to gra na emocjach.
No.
O, jeszcze koteczek na ekran.
I teraz.
I ta muzyka, ta muzyka, ta muzyka!
I've lived a lot of lives,
I kto jak nie miał hype'u na ten film, to teraz powinien mieć po prostu
but I'm done running.
To jest marketingowo mistrzostwo świata w
mega, nie?
We have unfinished business.
ogóle.
Who's we?
Mogłabym teraz biec do kina narodowe, naprawdę.
No. I daty wszystkiego.
No.
Fragmenty Shang-Chi'ego.
Tak. Ale to, co się potem dzieje, to...
I to kilka nowych zresztą.
We wrześniu.
When you love something, you fight for it.
Eternals!
Tak.
Fragmenty Eternals!
Eternal.
Czyli może zwiastun niedługo.
No bo...
A! Pierwszy raz zobaczyliśmy Eternals.
No i to wygląda pięknie, a teraz, a teraz...
To wy, tam, tamto ujęcie z Nanjianiem wyglądało jak Nomadland.
Tak, tak.
A jest, zobaczcie, jest Spider-Man w tej reklamie. Jest
Tak jest, no.
Doctor Strange Multiverse of Madness.
Spider-Man.
Tytuł Czarnej Pantery dwa.
Black Panther.
Wakanda Forever.
I The Marvels.
The Marvel.
I data Quantumanii. I Strażników Galaktyki trzy.
I Galaktyki.
Tak, i fantastyczna czwórka, ale bez daty na razie, więc,
Bez daty, bez daty,
Co?
więc jest tak
cwane.
Naprawdę?
totalnie już oficjalnie.
Uff. A, bo ty nie widziałaś jeszcze do tego momentu, Natalia, co?
No. <laughs>
Nie, nie widziałam tego, że Fantastyczną czwórkę.
A to ci banie rozsadzi, musiało ci banie rozsadzić.
Wow.
Tak.
O, ale te fragmenty z Eternals, to wy...
Tak. Tak.
<laughs> O, to...
Tak. Trzeba powiedzieć, że Marvel rozbił system tą reklamą, bo, bo, bo
Nikt. Nikt nie jest w stanie.
wyobraź, ja wiem o tym, że ja za chwilę będę gnębić tu kogoś, ale wyobraźcie sobie, żeby D C tutaj zrobiło taką reklamę, która tak, tak,
Kurczę. Dokładnie właśnie chciałam to powiedzieć, że cholera, możecie wszyscy bronić D C, ale oni nie potrafią tak w marketing. Oni nie potra- oni nie potrafią tego. Oni robią mrok i wtedy masz takie buu. Nie, bo wszystko u nich jest takie mroczne, a tutaj robią tak hype'ową rzecz, że normalnie człowiek od środka odsadzi.
A możemy bez D C, kochani? Weźcie się, weźcie, ogarnijcie się. Marvel, celebrujemy filmy. Teraz takiej zapowiedzi, nie wrzuca się takich zapowiedzi w losowy poniedziałek. Ja wiem, że w sumie, to znaczy w Stanach nie ma święta, ale nie spodziewałem się dzisiaj na to.
bo wiadomo, że Disney uwielbia, Disney uwielbia Polskę, to, to Disney uwielbia Polskę i specjalnie to z okazji trzeciego maja, z okazji rocznicy Konstytucji rzucił.
Która jest godzina w Stanach?
sto procent potwierdzam, Bob Chapek jednak kocha Polskę, jednak kocha Polskę.
Ale zobacz, Radku, mamy The Marvels, czyli mamy tam też Miss Marvel, czy w pol zwiastunie na polskim kanale Disneya.
Tak, tak, no, no trzeba powiedzieć. Oczywiście w tym zwiastunie nie mamy w żaden sposób, w żaden sposób potwierdzonego obecności Disney Plus w Polsce, czy znaczy nie, bo wiemy, że Disney Plus będzie w Polsce, tylko nie mamy w żaden sposób jeszcze zapowiedzianych seriali Marvela w Polsce.
O, mhm.
No ale jednak no się zbliżamy, zbliżamy, a ten zwiastun to jest po prostu, to, to jest złoto, to, to, to po prostu.
Mistrzostwo świata.
No oczywiście początek może się wydawać właśnie taki spokojny, bo jednak mamy fragmenty z, z, z starych filmów, a jednak on chwyta za serce, a to w tym momencie.
Ale on podbija ten hype, on sprawia, że po prostu przypominamy sobie to, co kochamy i za czym tęsknimy.
Ale Radku, nawet gdyby nie było na koniec tych zapowiedzi, to i tak bym się cieszył z tej pierwszej części z jakby z takim przypomnieniem M C U, co nie?
Tak, tak, tak,
To by było, to i tak jest ładnie zrobione, ładnie na, jakby zarysowane, a później taka bomba na koniec, no tego to się nie
tak.
Ale
spodziewałem.
No tak.
fantastyczne, ale nie...
Ale zobaczcie, mnie, mnie w sumie najbardziej zaintrygował tytuł drugi Kapitan Marvel, czyli The Marvels, czyli no, no
A mnie ten film z Panterą.
No, no tak, tak, ale
Jakoś,
Ale to jest, ten tytuł ma tak bardzo sens.
właśnie, ale właśnie myśmy nie wiedzieli, na ile będzie rola Miss Marvel w Kapitan Marvel dwa, bo było wiadomo, że będzie, ale nie wiedzieliśmy jaka, a jednak ten tytuł wskazuje, The Marvel wskazuje,
Mhm. Duża.
że będą obie.
że tak, że właśnie Miss Marvel będzie w sumie też główną bohaterką tego filmu, co w ogóle jeszcze podbija mój hype na, na, na ten film. No i <laughs> Jezu, dawać mi Czarną Wdowę, dawać Czarną Wdowę, dawać Shang-Chi'ego, dawać Eternals, wszystko dawać.
Lecimy po kolei.
No i dawać Disney Plus w Polsce.
Tęskniliśmy, naprawdę. I teraz to widać.
<laughs>
Ja, ja, nie, ja nie wiem, co powiedzieć.
A widzę, że tobie, Radku, brakuje słów w ogóle zupełnie.
Mi przede wszystkim brakuje słów. Radek gada cały czas.
Jezu, nie, nie.
Dajcie nam znać, jak wam się podobał ten zwiastun. Czy... Ja, ja wiem, że tak jak się, jak się uspokoimy i na spokojnie jakby podejdziemy do tego zwiastuna, to, to może, znaczy to, to może nam hype nie będzie, nie będziemy aż tak bardzo się hypować tym zwiastunem, ale to jest, no wiecie, nie znaliśmy tych tytułów, nie znaliśmy niektórych dat, zwykle takie rzeczy się zapowiada na jakichś eventach, zwykle z pewnym wyprzedzeniem, a tu nagle wrzucają film na YouTubie, a tam takie zapowiedzi i to w ogóle na kilka
Tak.
To jest hype w czystej postaci.
kanałów. Nigdy, to jest, to, to takie coś się robi w przemyśle growym, a nie filmowym, takie...
Tak. Jest.
Ale to widać, jak Marvel testuje różne nowe rzeczy i jak bardzo, bardzo ceni swoich widzów i potrafi, potrafi w emocje.
Tak. W ogóle jest pewna ciekawa rzecz, że, że w zwiastunie po angielsku są daty dokładne, a w naszym chyba były tylko miesięczne.
Jak nikt.
A, okej.
Ta, taka, taka właśnie, taka...
No wiesz, no ta wersja jest wersja international pewnie.
No tak, ja wiem, tylko, ale jednak jest, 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 jest po prostu taka różnica pomiędzy tymi wersjami. No ale co, hype jest, czekamy na Marvele i oby, oby to było tak dobre, jak to wyglądało w tym zwiastunie, więc hech.
Tak. Yy, I trzymajcie się.
Disney po raz kolejny rozbił wszystkich.
<laughs> Mamy dużo rzeczy do roboty, do montowania jeszcze i do <laughs> nagrywania, więc zbijamy się. Na razie, trzymajcie się.
Cześć.
Pa!